Karta na dziś a, to papież. Mamy dzisiaj szósty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i papieża. Papieża, czyli kartę, która pojawia się wtedy, kiedy musimy podjąć decyzje istotne dla naszej przyszłości. Decyzje, których meritum polega na wiedzy. Na przykład to są kwestie tego typu jak sprawy medyczne, jak sprawy planowanych zabiegów, jak sprawy również związane z ochroną, czyli wszelakie sprawy związane z prawem, z zakładaniem spraw w sądzie, z adwokatem i tak dalej. Natomiast również jest to karta dla tych z Państwa, którzy w zasadzie żyją z mówienia o tym, jak czynić, tak? Czyli karta dla wykładowców, karta dla tych, którzy mają przed sobą szerokie, szeroką publiczność i którzy nauczają. Bardzo pozytywna karta ogólnie. Poza jedną rzeczą. Proszę pamiętać, że ta karta również ma wydźwięk złotoustego oszusta może nie, ale kogoś, kto niewątpliwie ciągnie z tego korzyści, że mając wiedzę, wykorzystuje ją przeciwko nam. Tak delikatnie, ale uważajmy na tych, którzy są zbyt elokwentni. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.